Witam serdecznie. Chciałem zaproponować mój sposób na ziemniaki. Takie puree smakuje każdemu i jest idealnym dodatkiem do mięsa lub warzyw. Do przygotowania potrzebujemy oczywiście ziemniaki, tłuczek lub ubijak do ziemniaków, sól oraz durszlak. Ja do moich ziemniaków dodaję również suszone liście kolendry, nie nasiona, ale suszoną, kupioną świeżą kolendrę. Zaczynamy od oczywiście umycia kartofli. Ziemniaki mają dużo wartości odżywczych, w tym witaminy i minerały. Warto o tym pamiętać. Witamina A, B sześć, B dwanaście, witamina C, witamina D oraz minerały takie jak wapń, żelazo, magnez oraz dużo potasu. Warto bardzo cienko obierać ziemniaki, ponieważ najwięcej witamin i minerałów jest właśnie pod skórką. Kartofle są zasadotwórcze, dzięki czemu równoważą środowisko kwasowe od białka z mięsa w naszym żołądku. Obrane ziemniaki dokładnie myjemy. Magnez w ziemniakach wspiera zdrowe zęby, a potas obniża ciśnienie krwi. Solimy wodę, dzięki czemu mniej składników mineralnych i witamin zostanie utracone podczas gotowania. Kroimy ziemniaki na małe kawałki w miarę jednakowej wielkości, aby się równo gotowały. Wody nalewamy tyle, aby je przykryć, ale nie za dużo. Można ziemniaki dodawać również do gotującej się już wody, albo wrzucić tak jak ja jeszcze do zimnej i dopiero zagotować. Jak kto woli. Młode ziemniaki, ponieważ zawierają solaninę, która, którą lepiej wypłukać, bo jest szkodliwa dla człowieka, a stare ziemniaki można ugotować na parze, bo solaniny nie zawierają tak dużo. Solanina to coś, co chroni roślinę przed grzybami, chorobami i szkodnikami. U człowieka może spowodować mdłości, wymioty lub biegunkę już po czterech godzinach od zjedzenia. Ziemniaki zawierają błonnik, który wspomaga trawienie oraz usuwa toksyny z organizmu. Gdy już mamy ziemniaki ugotowane, to naprawdę bardzo ostrożnie je odlewamy, tak aby nie poparzyć się ani wodą, ani parą. Ziemniaki są bardzo smaczne nawet następnego dnia po przechowywaniu w lodówce. Po takim schłodzeniu skrobia z kartofli zamienia się w skrobię oporną na enzymy trawienne i działa tak jak błonnik, obniża też poziom cukru we krwi. Ugotowane ziemniaki już mamy, dodajemy teraz masło. Można również dodać poza masłem odrobinę mleka, wtedy te ziemniaki będą bardziej aksamitne. I ja na tym etapie już dodaję suszoną kolendrę Może być to również inna przyprawa, może na przykład być to natka pietruszki. I zaczynamy je ugniatać, ubijać. Czynność taka niezbyt skomplikowana, ale naprawdę ziemniaki wychodzą bardzo smaczne, bardzo dobra alternatywa do kaszy, ryżu, makaronu. Pamiętajmy, że ziemniak zawiera skrobie, dużo wartości odżywczych, a kaloryczność to tylko osiemdziesiąt osiem kilokalorii w stu gramach. Przekładam sobie na później do miski takie puree i do lodówki. I można spokojnie sobie zjeść następnego dnia. Smacznego, dzięki za uwagę, udanego